Abraham Stern à Varsovie. Abraham Stern z Warszawy. Autorstwo drzeworytu nieustalone. Illustration, Journal Universel, Paryż, około roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego. W połowie dziewiętnastego wieku portret w ilustrowanym czasopiśmie, nawet na ostatniej stronie, jest publicznym wyróżnieniem. Szczególnie dla takiego człowieka, który nazywa się Abraham Jakub Sztern. Ale cztery portrety tego samego Żyda w czterech różnych czasopismach opublikowane w przeciągu kilkudziesięciu lat jest to już dowód ogromnego uznania. Ale nie tylko uznania, jest to też świadectwo, że czasy powoli się zmieniają na takie, w których portret Żyda nie musi być, jak wcześniej, portretem bohatera biblijnego, ale może być ilustracją do artykułu pod tytułem Narodowość i cywilizacja żydowska. To jest właśnie kazus portretu, tego portretu Szterna. Wspomniane cztery wizerunki Szterna ukazały się w prasie. Pierwszy jeszcze za życia, a pozostałe dopiero po śmierci, dokładnie kilkadziesiąt lat po jego śmierci. Każdy jako ilustracja do obszernego artykułu, nie zawsze biograficznego, co pozwala mówić o rosnącym z upływem czasu uznaniu dla Szterna, na co oczywiście wielki zmarły nie miał żadnego wpływu, natomiast dokonania jego życia takie oddziaływanie już mieć mogły. Przede wszystkim trzeba więc zadać pytanie, jakie były konkretnie te osiągnięcia Szterna, a potem trzeba zorientować się, co zmieniło się we współczesnym świecie na tyle, by informacje o Żydzie z Hrubieszowa mogły przebić się na łamy polskiego ilustrowanego czasopisma jako wyjątkowo ciekawe. Pamiętać trzeba, że do prasy trafiają informacje ważne, o ile są ciekawe, a jeżeli takie z natury nie są, to w razie konieczności ich zamieszczenia trzeba je za wszelką cenę takimi uczynić, wysuwając na plan pierwszy to, co publiczności czytającej spodobać się może najbardziej. Czego przykładem jest obrazkami tutaj opowiadana legenda o królu Kazimierzu Wielkim, który miał, jak wiadomo, w szczególny w dziejach sposób sprzyjać Żydom. I, żeby być poprawnym politycznie, Żydówkom też.
Wyjątkowa wartość poznawcza każdego przekazu prasowego polega na tym, że poza treścią przynosi też informacje o tym, jak nadawca wyobraża sobie upodobania odbiorcy. W wypadku pokazanych przed chwilą trzech grafik o Kazimierzu Wielkim przekaz wydaje się być jasny. Jest on taki mianowicie, że w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dziewiętnastego stulecia problem zbliżenia między Polakami a Żydami i dla redakcji, i dla czytelników był w jakiś sposób bliski. Pierwszy w prasie portret Abrahama Sterna to jedyny jego wizerunek opublikowany za życia, użyty jako ilustracja do tekstu, którego jednym z bohaterów jest on sam. Cytuję: Człowiek, który przez swą machinę arytmetyczną, którą odkrył, a później udoskonalił, zwrócił oczy prawie całego narodu na siebie. I dalej. Cała prawie Warszawa zwiedzała domek żydowskiego mechanika, który odtąd z najsławniejszymi osobami obcował, w najpierwszych i najświetniejszych salonach bywał, a potem i na posiedzeniach Towarzystwa Przyjaciół Nauk, którego członkiem mianowany został, w swym azjatyckim ubiorze naszych Żydów bywał obecnym. Odnosi się wrażenie, że hałat Sterna na posiedzeniach pierwszej Polskiej Akademii Nauk, prawdopodobnie pierwszy i jedyny hałat w dziejach tej instytucji, zafascynował autora tego tekstu i wielu innych autorów tekstów o Sternie trochę zanadto. Podobnie jak i wzięcie towarzyskie tego nowo kreowanego celebryty. Warszawski Tygodnik Ilustrowany napisał, że Stern, cytuję, zachował ubiór starodawny do końca życia, a długa siwa broda dodawała powagi jego postaci. Lwowski przyjaciel domowy nie pozostał w tyle. Znów cytuję. Wierny zwyczajom swoich przodków, Stern tak w tym zgromadzeniu, jako też i na wszystkich późniejszych zebraniach, czy to publicznych, czy to salonowych, znajdował się w starozakonnym stroju, to jest w tak zwanym talarze żydowskim, czyli żupanie po kostki. Żadne z wymienionych trzech pism nie zajmowało się modą ani nie prowadziło kroniki towarzyskiej, ale zwracam uwagę, jakby milczeniem Pominięto fakt przyjęcia Żyda do pierwszej, powtarzam, pierwszej Polskiej Akademii Nauk. Inna sprawa, że na członkostwo w towarzystwie Stern całkowicie zasługiwał. Zasługi zasługami, ale członkiem Towarzystwa Przyjaciół Nauk, pierwszym Żydem w tym gronie, pewnie by Stern nie został bez rekomendacji pisemnej Stanisława Staszica, pisarza politycznego, polityka, działacza gospodarczego, księdza, ideologa polskiego oświecenia i współinicjatora Sejmu Czteroletniego, także prezesa Towarzystwa Przyjaciół Nauk. Te cztery zdania warto zachować w pamięci także dlatego, że w całym dorobku pisarskim Stanisława Staszica są jedynymi życzliwymi Żydom. Sam zaś przebieg uroczystości przyjęcia Szterna do T P N znamy z relacji innego ministra, poety, dramaturga i generała Franciszka Morawskiego. Malowniczy był widok rzeczonego posiedzenia. Najznakomitsze damy stolicy zasiadły pierwsze ławy. Za nimi różni dziennikarze, wojskowi, kapłani, uczeni, obywatele. Młodzież w tyle. W głębi sali przy długim zielonym stole siedział pośrodku Staszic z obliczem mędrca greckiego. Po prawej jego stronie Niemcewicz, po lewej stronie Staszica kierownik wskrzeszonej oświaty polskiej Stanisław Potocki w bogatym futrze sobolowym zrzuconym z jednego ramienia dla okazania błyszczącej gwiazdy orderu. Tuż obok ministra przy stole Żyd Stern z Hrubieszowa w szacie polskiego Izraelity z brodą czarno-rudawą. Francuski czarno-biały e, drzeworyt zatytułowany Abraham Stern à Varsovie z tym opisem oczywiście nie ma nic wspólnego, ale ma za to bardzo ciekawą historię, którą może warto tutaj opowiedzieć. Otóż w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym, czterdzieści lat po wydarzeniu, wielkoemigracyjny historyk Joachim Lelewel zaproponował Aleksandrowi Lesserowi namalowanie tej sceny. Choć sam nie był jej uczestnikiem, przebieg znał z opowiadań, więc przedstawił pierwszemu malarzowi historii Polski swoją wizję przyszłego obrazu. To był scenariusz o tym, jak Polacy Żyda do swego naukowego towarzystwa przyjmowali.
Lesser się nie zgodził i obraz nie powstał. Ale niezrażony niepowodzeniem Joachim Lelewel historię o tym, jak Żyd z Hrubieszowa przyjmowany był przez Polaków do ich Towarzystwa Przyjaciół Nauk, opowiadał każdemu, kogo spotkał. Aż wreszcie trafił na redaktora artystycznego jednego z ważnych francuskich tygodników literackich i słowo, o, konkretnie słowa właściwie Lelewela stały się ciałem. Ta historia jednej grafiki nie jest może tak ciekawa jak historia Szterna, ale chyba warta była opowiedzenia. I stało się. Słowa Lelewela stały się ciałem. I taki jest początek historii jednej grafiki o Szternie, człowieku, którego w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku nazywano pionierem cybernetyki.